Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Dominik i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Przepraszam, że mi przerwało live'a, ale musiałem coś zrobić, ale go wstawiłem i będziecie mieli go w opisie, ale teraz właśnie dokończę go na drugim odcinku. To więc mieliśmy wbijać te pucharki, zapomniałem. No, tak jak mówiłem, 15 łapek w górę i zostawiajcie subika z dzwoneczkiem na tym kanale, bo więcej takich fajnych serii będzie z grania niż kiedyś w Fortnite z kolegami. O, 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 o. Dobra. O kurde, Edgar tylko żyje z Brockiem. Ale Edgar raczej nie ma większej szansy na blisko. Teraz skacze Edgar i zabija. Wygrana w nokaucie. Dobra, widzowie, robimy to. Za pierwszym razem.
Let's do this.
Dwie giereczki chyba wygrane. O kurczę, Max Kampionko. Pierwsza klasa. Podchodzi. Jest, dobra. Dobrze. No teraz robimy dominację. Robimy tego pana codziennie filmik. Kurczę.
Let's do this.
Jak chcecie, to możemy codziennie filmy nagrywać. Ja w sumie mogę. No po prostu możemy. Ja pierdzielę, ale teraz zrobię. Dobrze. Możemy więcej. Dobra, wygrana, nice, Brock. Ja. Teraz to jest Kornelka. Kojarzycie pewnie ją. A to jest Laura. Ale ona jest offline. Kurczę. Może to knockout?
Are you crazy?
Czekajcie, muszę wybrać.
Dziewczyny, dajecie go to? Dobra, jest fine. <clears throat> Przepraszam, że tak cicho mówię, ale nie wiem, co mi jest. Kornela chyba dostała, nie wiem, laga. Halo, Kornela? A, ja zaraz, widzowie, ja kończę. To więc do następnego. Trzymajcie się, yo!